Podchodzimy do pacjenta, zdejmujemy stare plastry zabezpieczające końcówkę. Ściągamy opatrunek zabezpieczający. Ten opatrunek zmieniamy zawsze przed podłączeniem żywienia. Tu jest korek niekapek. Bierzemy środek do dezynfekcji. Dezynfekujemy z każdej strony. Musimy odczekać od piętnastu do trzydziestu sekund. W międzyczasie bierzemy jałowy gazik, podkładamy pod końcówkę korka niekapka i ponownie dezynfekujemy. I czekamy od piętnastu do trzydziestu sekund, aż środek nam odparuje. I zabezpieczamy korek niekapek, zawijając gazik na końcu i zaklejamy plastrem zabezpieczającym. Na końcu robimy zakładkę, żeby następnego dnia łatwo można było odkleić opatrunek.